Żywą szopkę po raz kolejny przygotowano w Sandomierzu. Można ją oglądać na placu Ośrodka dla Bezdomnych Mężczyzn prowadzonym przez Caritas Diecezji Sandomierskiej przy ulicy Trześniowskiej. Uroczystemu udostępnieniu szopki towarzyszyła wigilia dla bezdomnych i osób samotnych. Caritas przekazał też paczki żywnościowe dla placówek, z którymi współpracuje.
Możemy bardziej wyobrazić sobie, w jakich warunkach realnie narodził się Pan Jezus, że to była rzeczywiście stajenka betlejemska, że to nie były pałace, ale to rzeczywiście było wielkie ubóstwo i myślę, że ten bardziej to nam pozwala wejść w to misterium świąt Bożego Narodzenia.
Konie polskie, osioł, owce, kozy, króliki, ptactwo oraz figurki świętej rodziny to mieszkańcy sandomierskiej szopki, którą uroczyście otworzył ksiądz Krzysztof Nitkiewicz, biskup sandomierski.
To nie jest żaden mit Boże Narodzenie. To jest przyjście Bożego Syna na ziemię w konkretnym momencie historii. I Pan Jezus przychodzi do nas cały czas, przychodzi mając oblicze drugiego człowieka, szczególnie tego człowieka potrzebującego, który sam sobie bez nas nie poradzi, tak jak małe dzieciątko. Więc mam nadzieję, że adorując Pana Jezusa w szopce, odwiedzając szopkę, nasze serce zacznie mocniej bić na widok każdego potrzebującego.
Mieszkańcy zagrody mają dobrą opiekę i wykwintne menu, na które składa się siano, warzywa.
Opiekują się zwierzętami panowie, którzy są tutaj w schronisku, ale też opiekują się nasi tutaj pracownicy z Zakładu Aktywności Zawodowej.
Szopka jest atrakcją, ale i też miejscem skupienia i refleksji.
Odwiedzam często takie szopki i uważam, że takie jak szopka, to w człowieku coś zostaje. Takie oprócz świąt, to jest takie, że wtedy jakbyśmy widzieli tą stajenkę, to sianko nam to przypomina, że Pan Jezus się narodził. Takie naprawdę coś fascynującego.
Zaskoczona, mile zaskoczona, że takie żywe zwierzątka tutaj są. Także bardzo, bardzo mi się podoba. Czuję te zbliżające się święta i tak już poczułam te święta. Tak, tak. Szczególnie patrząc tutaj właśnie na dzieciątko, na Maryję, na Józefa. Także tak, no, troszkę się wzruszyłam. Tak.
Spotkanie ze zwierzętami, taka tradycja to jest i z ludźmi spotkanie tak samo, porozmawiać z takimi najbliższe. No to jest taka akurat taki okres świąteczny, który sprzyja takim właśnie rozmowom i takim spotkaniom.
Tego na co dzień teraz rzadko kiedy takie coś się spotyka. Tak, dla dzieci z pewnością.
Także jak co roku Caritas przygotował dla osób bezdomnych i samotnych wieczerzę wigilijną. Była wspólna modlitwa, śpiewanie kolęd oraz świąteczne potrawy, o które zadbał Sandomierski Zakład Aktywności Zawodowej. Schroniska dla bezdomnych w Sandomierzu i Rudniku nad Sanem, noclegownia w Tarnobrzegu oraz Dom Sióstr Miłosierdzia w Lipowej otrzymały paczki z żywnością i artykułami pierwszej potrzeby. Jerzy Strzyż, STV Info.